Mali kontra giganci? O co chodzi? Jakie wielkie pomieszczenie! Trwa jakieś losowanie? Ej, kto będzie małym, a kto będzie dużym? Robi się ciekawie właśnie. Zobaczmy, kto będzie dużym w takim pomieszczeniu wielkim, albo my będziemy mali i musimy, uwaga, uwaga, game mode fight back. Okej, musimy się schować przed dużym, a ja jestem małym!
Ja jestem mała, ja też.
Jestem malutki, patrzcie, mam broń! <laughs> Haha, jakie dobre!
Ja też.
Okej, możemy sobie wyjść na zewnątrz. Patrzcie, jesteśmy mali i potrafimy strzelać do giganta, musimy rozwalić giganta, ona idzie tutaj!
Ucho.
O nie, trzeba szybko uciec! Uciekam, uciekam, uciekam!
Uważaj!
O nie, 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 ona chce mnie rozwalić! Ona jest gigantem, ta dziewczyna! I szuka małych, żeby ich zdeptać i rozwalić. Patrzcie, nawet może różne przedmioty trzymać, książki i tak dalej. Ma 14 tysięcy życia i musimy ją rozwalić jako giganta. A my mali się ukrywamy. No to zaczynamy! O masz! O nie, o nie, wchodzi! Ała! Co? Zdeptała mnie!
Serio?
Zdeptała mnie na hita! Ej, jak patrz, ona mnie zgniotła! O lol! Ona weszła we mnie, stopą weszła we mnie i mnie zgniotła.
O nie, mnie też.
Patrzcie, tam jest taka wielka walka w tym pomieszczeniu.
Najlepiej zostać chyba na górze.
No, ej, to było dobre. Widzowie, a wy możecie wejść szybko na mój sklep, ja zaraz tam wejdę do pokoju, a wy wejdźcie zobaczyć, nowe poduszki mam, bluzy, koszulki, kubki, naklejki i wiele więcej na smilesu.pl, to jest mój sklep z ubraniami, z gadżetami. Dużo do każdego zamówienia dołączam swoje zdjęcie z autografem, jak coś zamówicie, więc możecie wejść i zobaczyć. Lecimy z drugą rundą, zostałem małym i zaczynamy. Dobra, musimy uciekać, bo tam jest wielki gigant. Teraz nie mogę zostać padnięty, szybko się schowam. Patrycja, chowaj się! Musimy się schować przed nim.
Ja się schować chcę, ale gdzie?
Idzie, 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 idzie! O nie! On rzuca czymś, rzuca czymś! Dobra, wejdę pod to, mogę? O, tutaj jestem. Dobra, wziąłem, ej, coś wziąłem, coś zebrałem. Musimy zagrać jakieś klocki. O nie, on tu idzie, on tu idzie!
Klocki, tak.
Patrycja, uważaj, Patty.
Uważaj, uważaj, on rzuca czymś w nas, uważaj!
<laughs> On czymś rzuca, on jest wielki, patrzcie, jaki gigant tam stoi. A my jako mali tutaj się chowamy. Widzowie, kliknijcie łapeczkę, on idzie!
Ja tu też zbieram.
A, szybko w nogi, uciekamy, jak cymali.
Ja mam kolejny przedmiot jakiś.
No, szybko, szybko, musimy pozbierać wszystkie klocki, klocki, no musimy pozbierać.
Klocki, klocki, widzę was.
Ej, możemy szybciej biegać, patrz, jakiegoś speeda mam. A, na shifcie macie speeda jak coś.
Aha, uff, to całe szczęście.
O, do piekarnika mogę wejść? Nie, do piekarnika chyba nie.
A gdzie są te takie, żeby skoczyć? A dobra, tu są.
Czekaj, tutaj trzeba się... O, tutaj, tutaj, trzeba drabinka.
Ej, do wentów możemy wejść, chodź zobacz, do wentów.
Może wejść do wentów? Mogę wejść, uwaga.
A gdzie ja przyszłam?
Jestem w wencie, patrzcie, lole, też przeszedłem. Jesteśmy teraz w... A, tu jest kuchnia. Nie, czy to pokój, magazyn taki.
O nie, czekaj, on idzie.
Dobra, okej.
Wbiję szklankę.
Jesteśmy w magazynie, o, tam jest, po lewej stronie ten gigant jest.
O nie, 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 nie! Łuuu, prawie mnie złapał.
Rzuca jabłkiem w ciebie, tam jest, patrz. On tam jest, on mnie nie widzi. Haha, jestem tutaj, pu, pu, jestem tu.
Jeszcze kilka przedmiotów musimy znaleźć.
No szybko do kuchni uciekam, do kuchni,
Tutaj
Ej,
do kuchni.
było.
złapał mnie!
O nie, on mnie widział, a biegnie za mną! Idzie, idzie, idzie! <laughs> Jest, uciekłem, uciekłem do wentów. <laughs> Ale uciekłem, widzę, kliknijcie łapeczkę w górę, to się super się zaczyna. Patrzcie, co my mali jesteśmy, o nie, idzie tutaj, idzie. On tam jest koło stołu, po lewej stronie on tam jest, widzę, po lewej jest.
Czekaj. On stoi i się zastanawia, gdzie my jesteśmy.
On się zastanawia, no, gdzie my jesteśmy, szuka nas w pomieszczeniu, a my jesteśmy, może tutaj mamy jakieś batony, batony Roblox, lol, jakie batony.
Ej, tutaj jest. Zdążę coś zebrać?
No ale idziemy sobie tutaj, to są jakieś cukierki, dobra, wychodzimy stąd, chodź Patty, wychodzimy. Chodź, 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 idziemy, powoli, powoli, powolutku.
Dobra.
A widzowie, kliknijcie łapeczkę w górę teraz, kto nas słyszy, sprawdzamy obecność. O nie, on idzie z patelnią!
Idzie, idzie, idzie.
Z patelnią idzie, Patty, uważaj! O, ma patelnię! O, ma patelnię jaką wielką. O, stoi tam, czekaj, podejdziemy bliżej. A tu jestem!
No.
A brrr, brrr, tu jestem, patrz, skacze, uwaga, uwaga, czy on mnie zobaczy? Jest to taki mały i wtedy szybko ucieknę do wentów. Patrz, on może się schylać nawet! On z patelnią się schyla. O nie, zobaczył mnie! Aaaa, zobaczył mnie! Ściga! Za Patrycją! O nie, teraz za mną! <laughs> Spinał się, spinał się! On tu idzie! Walnie, walnął we mnie patelnią! <laughs> Ej, patelnią we mnie walnął, zgiąłem się w pół.
O, idzie do mnie. Siemano! A, nie!
Walnął patelnią we mnie, ale jak dostałem strzała, to było dobre. Ej, ja chcę być gigantem, ja chcę być duży, to jest super, żeby być dużym gigantem.
Ej, ja tylko zostałam, czy co?
Ej, tam właśnie zostałaś chyba ty, jeszcze musisz zebrać 5 klocków. Patrzcie, wszyscy obserwują, ale powrócić nie możemy, dlatego że te osoby, które tam zostały, patrzcie, jaki on jest wielki, a on tam szuka jeszcze, ale 5 klocków trzeba, no.
No nie wiem gdzie. A czekajcie, czekajcie. Gdzie... Dobra, szybko biegnę, biegnę, biegnę tu.
O, tam jest Patty, widzę Patty, widzę Patty, tam jest. Czekaj, tam, patrz, patrz, biegnie Patty, widzicie? Taka mała. <laughs> Widzę Patty, jaka Patrycja jest mała.
Skoczyła na stół.
Na stole Patrycja jest.
Mam kolejny!
Na stole masz? Okej, jeszcze 4 musisz znaleźć, masz minutę niecałą.
Ej, patrz, gdzie on tam stoi.
Patrycja ma minutę na znalezienie właśnie klocków.
No dobra. Jest tutaj, dobra, widzę, widzę, są rzeczy.
Uwaga, uwaga, czy teraz znajdzie Patrycja? 40 sekund, 40 sekund ma, żeby to znaleźć.
Uważaj, idzie, idzie!
O nie, on idzie, gigant idzie, gigant idzie zdeptać Patrycję!
<laughs>
Walnie ją, patrzcie, walnie ją tam.
Nie, nie da rady, nie da rady.
Ale Patrycja jest pod stołem, schylił się, schylił się. Patrz, rzucił w ciebie, ale nie trafił.
<laughs> Ale nie trafił.
Nie trafił, nie trafił. On rzuca w nią różnymi kubkami i naczyniami, żeby w Patrycji... Patrz, on się schyla, jaki sprytny tam jest, widzicie?
<laughs> Nie da rady.
O, jaki dobry, no, no, patrz, patrz, jak się schyla, patrz. Rzucił w ciebie, ej!
<laughs>
<laughs> Rzucił w ciebie jakąś normalnie butelką i ona pękła.
Co za chłop.
On bierze wszystkie rzeczy, naczynia z góry i rzuca w ciebie. Patrz, teraz talerzem rzucił.
Nie trafi, nie trafi.
On rzuca różnymi rzeczami. Patrycja nie może. Ej, Patrycja ma 7 sekund, dwa klocki jeszcze zostały.
<laughs> No nie dam rady, bo nie wiem, gdzie one są.
O nie, Patrycja przegra. I Patrycja przegrała, gigant wygrał! O nie, gigant wygrał. Teraz zobaczymy losowanie, kto będzie gigantem, bo tutaj się losuje wtedy, kto jest małym, a kto jest dużym.
A teraz ja będę, wylosują mnie.
Następna runda zaczyna się za 10 sekund. Uwaga, kliknijcie łapeczkę, widzowie, teraz napiszcie komentarz, co robiliście dzisiaj. 5, 4, uwaga, losowanie, następna runda się zacznie i zobaczymy, kto będzie teraz gigantem. Z nas wszystkich, kto będzie gigantem. Ile dziewczyn tu jest, wow. Ej, wybieramy teraz, co wybieramy? Classroom? Dawajcie classroom może. Classroom, classroom. Wybieramy teraz może klasę szkolną.
Tak.
Ciekawe, co w niej będzie, bo możemy wybierać też mapy. Możemy mieć kuchnię, bazę, hotel i classroom, czyli klasa szkolna. No, zobaczymy, uwaga, uwaga. Teraz losowanie u góry, patrzcie, tu jest wybór. Taki host, to się nazywa gigant. Uwaga, uwaga, kto będzie? Jest jakaś losowanie, losowanie, kto będzie u góry, kto będzie u góry i...
Ja!
Patrycja? Jest jakaś dziewczyna.
O nie, ja
Jakaś dziewczyna będzie.
O nie!
chciałam być.
O, to chyba ta będzie dziewczyna. Chyba ta dziewczyna, nie, czy jaka? Jakaś dziewczyna będzie, dobra, uważajmy na dziewczynę. Uwaga, jestem małym, dobra. Jestem małym, ale to nic, później będę może gigantem, albo Patrycja Sebek, więc zobaczymy, uwaga, uwaga. Teraz mamy 3 minuty.
Szybko, szybko, bierzemy przedmioty, dawajcie.
Szybko, szybko, zbieramy przedmioty i uciekamy, uciekamy, uciekamy. Ona idzie, stoi tam, stoi. Weszła do klasy, będzie nas teraz zgniatała. No ja tu skoczę, może podskoczę wysoko. Siu! O, jest, skaczę, patrz, o, nie mogę trafić. O nie, ona idzie, ona idzie. Jestem na tym jestem. Co jest grane?
Jest to na kartce, ona tam stoi i się patrzy. Teraz szybko chowamy się. Ona idzie.
Ja już znalazłam 5 przedmiotów.
Wzięła jakiś przedmiot, wzięła jakiś przedmiot. Ona się schyla tam, widzi. O, depta na kogoś. Dobra, wezmę.
Bo ja się pokażę, tutaj jestem, halo.
A mogę linijkę wziąć? Nie, nie mogę, nie mogę. Dobra, ej, tam jest Sebek chyba.
Ej, tutaj jest nawet ten. Przejście dla myszek.
Szukajmy klocków, no. Jeszcze pięć musimy znaleźć. 5 klocków jeszcze.
Ja mam jeden, już widzę, mam jeden.
Okej, dobra, ja podskoczyłem, dobra, wszyscy się kryjemy za laptopem, ona tam jest czymś rzuca w ogóle. Ej, tu można się tepnąć?
Gdzie? Jeszcze 4 nam zostały, widzę tam.
Ej, Mouse, tu można przejść tam. A tu jest taka skrytka, dobra, no to przechodzę, uwaga.
Ej, przy drzwiach są. Ja
Jestem! Ha, nie widzisz mnie! Brrr. Jestem przy drzwiach tam widzę.
biorę przedmiot.
Ja wezmę, patelnia tu jest, a to jest dla nas patelnia?
Uwaga.
Biorę, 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 biorę. Wziąłem? Nie. Jo, wziąłem!
Jeszcze tam dalej, jeszcze tam dalej jest klucz.
Ha! Wziąłem, wziąłem, mam patelnię.
Ona stoi w miejscu.
Jeszcze klucz jest, klucz jest, klucz Patrycja wzięła.
No to co ty nie widziałeś?
Okej, mamy jeszcze jeden, ostatnia rzecz nam została. Ostatnia rzecz, a ona stoi, ona nie wie, co się dzieje w ogóle. Ona się boi.
Dobra.
Sebek, uważaj, Sebek przed nią skacze.
Jest tutaj przedmiot, mamy!
<laughs>
Mamy? Mamy ostatnie?
Znalezione!
Jest, wygraliśmy z gigantem!
<laughs> Znalazłam!
Ona stała w miejscu, jaka słaba. Ona się przestraszyła tyle, że tutaj nas było.
Tyle małych ufolutków biegało.
Bała się, bała się.
Okej, 10 sekund mamy, zobaczymy, może teraz będziemy gigantyci, bo ja bym chciał zostać gigantem, może to będzie teraz moja kolej, chciałbym, uwaga.
Albo moja.
Czekamy, czekamy, następna runda. Jaką rundę wybieramy teraz? Był classroom, no to base, baza, basement, fight back.
No to dawajcie piwnicę.
No, albo hide and seek, dobra, wybieramy bazę teraz. Piwnica, w tej bazie jeszcze nie byliśmy, to będzie ciekawe. I wtedy możemy pobawić się w szukanego, hide and seek może to będzie. Teraz zobaczymy. Tu będzie w sklepie. Uwaga, uwaga, losowanie, kto będzie duży, kto będzie mały. Patrzymy, patrzymy. Ja będę teraz? Nie, nie. Czekaj, czekaj, losowanie, losowanie, kto będzie, kto będzie, kto będzie, kto będzie, kto będzie, Sebek?
No, mam nadzieję, że ja będę duży.
I jakaś dziewczyna znowu, co, nie wierzę!
No prawie ja byłam, no milimetry.
No jak to możliwe, no?
Jak to?
Jakaś dziewczyna, dobra, zobaczymy.
Ja serio.
Okej, jesteś mały, dobra, jestem mały teraz i zobaczymy, ostatni raz mały. Może będę wreszcie w końcu duży. Dobra, co tutaj trzeba robić? Teraz strzelać trzeba.
A może strzelać?
Strzelać.
Strzelamy w nią, a masz, padaj! Pff, nawalamy w nią, padaj ty dziewczyno, musimy ją rozwalić teraz. Bronią strzelamy do niej.
A masz, a masz, a masz, a masz, a masz, a masz, a masz.
Mali muszą rozwalić giganta. No, mali muszą rozwalić giganta, ale ona tam nie wie. Patrz, depta kogoś, depta kogoś. A masz, rozwalamy ją, strzelamy w głowę, w
Rozwalamy ją! Lecimy!
Wow, ale mocno.
głowę, w głowę jej. Patrz, rozwalamy jej, ha, nie masz szans na mnie, ona idzie, ona idzie.
Idzie do nas!
Uważajcie!
Ona idzie, ona idzie, jaka wielka jest. Dookoła wszyscy mali. Czy ja mogę tu gdzieś się schować? Bo w śmieci. Ej, tu ktoś w ogóle jest.
Czemu ona stoi?
Patrz, tu ktoś jest w ogóle.
No dawaj, ona chce być bita, dawaj, nawalaj ją!
Dobra, nawalamy ze śmieci. Pum, dostaję.
Mocno, mocno i będzie szybka akcja.
Ona próbuje kogoś tam rozdeptać, ale nie może trafić w ogóle ta dziewczyna. Patrz, o, idzie, idzie na
No ale nie daje
O nie!
kogoś.
rady, ha, za słaba jest!
A masz, rozwalimy cię! Pu, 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 dostaję, dostaję, dostaję i co? Nic mi nie zrobisz, patrz, jestem blisko koni. A, idzie na mnie!
Padniesz i padasz!
Ale chcę zdeptać. O, padła, rozwalona.
Yeah!
Teraz ja będę gigantem, uwaga! Wylosowało mnie, że ja mam być gigantem. Zobaczcie na czerwono. You are the gigant. Teraz ja będę wielkim gigantem i rozwalę was wszystkich.
O nie, tylko nie to.
Patrzcie, jaki jestem duży! Jaki jestem duży! Ha!
Widzę cię!
Znajdę was, znajdę was, gdzie jesteście? Tutaj widzę kogoś.
Zobaczymy, zobaczymy. Szukajcie przedmiotów, Sebek, szukaj!
A masz, rozwalę cię!
Nie, szybko, szybko, ucieczka!
Rozwalę cię, rozwalę cię! A masz, tu jest jakaś dziewczyna. Bum, zdeptam ją! Chodź tu, czekaj, chwycę to. Uwaga, będę rzucał talerzami. Rzucam talerzami. Bum, leci talerz! Będę w nich rzucał.
O nie, Sebka!
Chodź tu, a masz! Rozwalę cię! Rozwalę cię, dziewczyno.
O, masz! Czekaj, wezmę, uwaga, talerz.
Ej, nie!
Rzucę ciebie, pum!
<laughs> Nie rzucaj!
Jest, uderzyłem ciebie? A masz!
Nie, to nie...
Pum! Rozwalam was, czekaj.
Majstro, tu jestem! Tu jestem na kanapie!
R1, czekaj, chcieliśmy B, przyczajony, przyczajony będę, uwaga, uwaga. Czekaj, wezmę, jest, zdeptałem ją, teraz ją, a masz, jest, zdeptałem Patty gigantem, ha, ha.
No to ja byłam! Ja chciałam
Aha, mi nie dasz rady!
Zdeptałem już, dwóch graczy już zdeptałem, teraz Sebek, uwaga, Sebek, a masz zeszytu, pół, walę cię zeszytu, a masz, no pilotem rzucam w nią, patrz.
Nie dasz rady, za słaby jesteś.
Książką rzucam w nią jakąś dziewczyną, patrzcie. Masz, zdeptałem ją, w książką dostała. Dobra, zostało jeszcze czterech. Gdzie jesteście?
Czterech ci zostało.
Taś, taś, gdzie jesteście? Tam biegnie, widzę. To Sebek. O, tam jest jakaś dziewczyna, czekaj, czekaj.
Nie, nie, to nie ja.
Tu jest jakaś dziewczyna, tu jest... Patrz, patrz, a masz, został z zeszytu. <laughs> Rozwaliłem go z zeszytu, dostał. Patrzcie, tam się zgiął w ogóle. <laughs> Dobra, dostał. Okej, kogo będzie jeszcze tutaj zgniąć? Gdzie oni są? Gdzie jesteście? Jestem wielkim gigantem, który chce was zniszczyć. Teraz, gdzie oni są? Tutaj nikogo nie ma, może ktoś tu... O, tu jest jakiś, a masz! Pół! O, uciekł, jak szybko. Jak szybko uciekł.
Ej, w kuchni ktoś jest.
O, widzę, widzę, to dziewczyna. Pół leci zeszyt. Nie dorzuciłem, nie dorzuciłem. Czekaj, tego rozwalę, rozwalę go, rozwalę go. Jest, rozwaliłem go. Ha, Aziz dostał.
Jeszcze dwóch ci zostało.
Dostał, dobra, jeszcze dwóch mi tylko zostało. Okej, gdzie dwoje graczy, gdzie oni są? Wezmę patelnię. Ej, z patelni mogę ich rzucić? Czekaj, wezmę patelnię, patrzcie, patelnią mogę rzucać. W małych, nie?
Nie dasz rady, nie znajdziesz nas.
Bo jestem taki duży. Dobra, gdzie oni są? Z patelni ich walnę. Może w tym pomieszczeniu tutaj da radę przejść, czy nie? Tutaj nikogo nie ma, nie. Patelnią rzuciłem. Jaka patelnia wielka. Patelnią, ej, rzucę w telewizor, zobaczymy, co się stanie. Uwaga, w telewizor rzucę. 3, 2, 1 i BUM! W telewizor! To <laughs> odbiło się od telewizoru, nic nie zrobiło. Patrzcie, w telewizor rzucam patelnią. Dobra, gdzie jesteś? O, tam widzę dziewczynę, biegnę do niej. Z patelni ją rzucę. A masz! Bum! Dostała z patelni, walnę ją, walnę ją! Dostała! <laughs> I się śmiała.
A to jeszcze ja.
Z patelni ją walnąłem. Teraz został Sebek tylko. Sebek, gdzie jesteś?
No, blisko ciebie, koło ciebie.
Mów. Okej, Sebek jest blisko gdzieś mnie, dobra. Szukajmy Sebka, tylko brakuje Sebka. Tutaj nie ma go, po lewej, pod dołem, tutaj z patelni go zaraz walnę.
Ja cię cały czas widzę.
Ej, ty mi widzisz, okej, Sebek gdzieś się skrył, ale nie mogę go znaleźć. Tylko pamiętaj, że musisz znaleźć cztery, nie? Bo ty wtedy jesteś w... O, tutaj widziałem. Czekaj, ktoś książką rzucił? Ej, tu widziałem książkę. Niemożliwe. Gdzie jest Sebek? Sebek, gdzie jesteś? Gdzie on się tu skrył?
O, mnie nie ma. <laughs> Nie znajdziesz mnie.
Ej, ale o ty to ty przegrasz wtedy, nie? Bo ty nie masz wszystkich klocków.
Nie, ja ponoszę to wszystko.
Teraz Sebek, pokaż się poważnie, gdzie jesteś? Czekaj, gdzie on jest? Muszę go rozwalić. O, tutaj jest, patrzcie, patrzcie, tam biegnie.
Mam, nie mam, nie mam, nie mam, nie mam, szybko!
O masz! Puu! Biegnie, patrzcie, biegnie, rozwalę go! O masz! Bum!
Nie, zdeptał mnie, o!
Zgniotłem go! Zgniotłem go wielką stopą! Udało się, dobra. Ale to jeszcze nie koniec, bo moi przyjaciele teraz mogą być gigantami. Teraz może być właśnie Sebek i Patty jako wielcy. Ciekawe, czy oni wygrają. Ej, znowu jestem gigantem! Patrzcie na to! Jestem w kuchni tylko! Ha!
Potrafię rozwalać, dobra, bierzemy. O, w takim razie biorę patelnię, znowu
Nie znajdziesz mnie, ale...
Nie dasz rady.
jestem gigantem. O, masz, rozwalę was. Puu, dostała z patelni.
Ej, no czemu od razu mnie atakujesz?
Ty dostałaś czy nie?
Nie.
A masz, tam jest Sebek, a masz z patelni, bum, dostał kolejny. Rozwalamy ich wszystkich, bum, rozwalę was wszystkich, a masz szklanki, bum, z patelni, wszystkich nawalam z szklanek i z patelni. Bum, dostał tak samo.
Ej, ja, co? Dotknąłeś szklankę, w której byłem i padłem?
A masz, Patrycja, a masz, walę cię.
Nie! Nie! Nie!
Dostała.
Nie! Nie!
Dostała, dostała, dostała!
Nie!
<laughs> Teraz ten, a masz, wszystkich rozwaliłem jak szybko w ogóle.
Czemu?
Teraz ja jestem mały, a duża jest Patrycja! Jaka wielka baba! Ale dużo dziewczyna, zobaczcie, a ja taki malutki jestem, tutaj sobie się chowam koło kostki.
To jest, ukrywamy się.
Patrycja, zobacz, tu jestem, tylko proszę, nie nawalaj mnie, nie nawalaj, Patrycja, depta.
Ej, ja próbuję cokolwiek tu zrobić.
Jak będziesz wchodziła w ludzi, to oni będą sami też padać, nie? Tylko proszę nie wchodź we mnie, obróć się do tyłu.
Mhm.
Patrz, Patrycja się schyliła, obróć się, tutaj. Tu jestem, zobacz, patrz, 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 tutaj, tutaj.
Gdzie?
O, to patrzy mnie, uważaj, uważaj, tylko nie wchodź.
Ach, tu jesteś!
O nie, ona mnie jeszcze rozwali, dobra. A tu musimy pozbierać te rzeczy właśnie. Uważajmy, jak będziesz wchodziła albo rzucała właśnie tymi przedmiotami też rzucaj myszką w nich, to wtedy mogą lecieć do góry albo na dół, no.
No.
Dobra, a teraz mogę coś chwycić? Ej, Rubik.
Próbuję właśnie coś tutaj wykminić.
A mogę coś chwycić. Uwaga, uwaga, schodzę na dół, coś chwyciłem, patrzcie, co to jest. Ej, mogę to chwycić? Nie, nie mogę. Dobra, uważajmy, możesz wchodzić w ludzi też, jak będziesz wchodziła w ludzi, tego nie używaj tego stapania, bo wtedy ci tego zajmuje czas. Patrz, tutaj jest dużo ludzi, tu wejdź w nas, tutaj, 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 Patrycja, skacze.
Ja nie mogę trafić, jak to niby?
Tutaj, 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 tutaj rzuć. A, szybko uciekam. Tutaj, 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 jestem w środku. Jest, wyszedłem stędy.
Gdzie ty jesteś? Ej, widzę Sebka, widzę Sebka.
Patrycja, jaka wielka.
Jak ja tu jestem z tyłu?
Wchodź w nas po prostu. A, uważaj, nie, nie, we mnie! A, jedną rowiliwkę rozwaliłaś. Szybko, szybko, nie mogę wyjść, nie mogę wyjść.
<laughs> Uważaj, bo...
Tu jestem ja. O nie, Patrycja rzuca. Jak się schylisz i rzucisz dokładnie, to jeszcze nam potrzeba 5 tych klocków, nas możesz rozwalić, nie?
Ej, mam kolejny przedmiot.
Dobra, uwaga, wchodzę, dobra, jest, wszedłem do środka. Patrzcie, jestem w jakimś tajemniczym pomieszczeniu, to może mnie nie zobaczyć. <laughs> Oni chodzą za mną, ludzie. Ej, patrzcie, gdzie jest... Co to w szafce my się ukrywamy?
Ej, jakie to jest...
Ej, tu na pajęczynie też jest przedmiot.
Aha! Otwórz, ej, otwórz tą szafkę! Patrycja, otwórz tą szafkę tutaj. Widzisz tą szafkę? Jest na niej jest zeszyt i długopis.
Jaką?
Otwórz, bo to zobaczysz nas. Tutaj na F. Schyl się i na F.
Ale gdzie?
No zobaczysz szafkę z zeszytem, zeszyt oraz długopis jest.
Tu jest dużo szafek.
Duża Pablo grafika. No otwórz raz na dole, na dole. No uwaga. I tu jesteśmy! <laughs> Tu jesteśmy!
Mam was.
O nie, rzuca Patrycja! O, ona z okna, ona rzuca Patrycja. No szybko, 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 tam ludzi jest. Patrz, Patrycja się schowa.
No nie mogę tego trafić.
Patrz, patrz, rzuca tam ja wielka. O nie, o nie! Tutaj rzuca, chowajmy się, ile ludzi tu stoi.
Ten, to trzeba szybko.
Ona idzie, no, no. No, uważaj, bo jeszcze jeden tylko nam został. A, uff, dosłownie, Patrycja nas jaką giga nawala. Dobra, wychodzę z tej strony.
Wow, rzuciła mnie!
O nie, uważaj, Sebek! O nie! Tu jest Patrycja gigant. Szybko uciekam w nogi, w nogi, w nogi.
Uważaj.
Tutaj uciekam, uciekam, uciekam.
Nie, nie, zdepnęła mnie.
Ona rzuca czymś, ona rzuca czymś, patrz, rzuca we mnie. A, zdeptała mnie!
Co?
Zostałem zdeptany.
Ja nie widziałam.
Ja, Patrycja we mnie weszła, zdeptała mnie jako wielka. Sebka też, ej, Sebek też został zdeptany.
No zdeptała,
<laughs> Ej,
Nie można
mówiłem,
aż normalnie ci
nikogo.
krzyczałem tam.
włosy, fryzura ci odleciała, <laughs> nie masz włosów.
No bo jak mnie zdeptała, to jej się do buta przykleiło.
Ej, co jest do buta? Ej, Sebkowi wyrwałaś włosy, on nie ma włosów, takiego zdeptałaś. <laughs> Patrycja tam chodzi jako gigant, ale ma 40 sekund ma na rozwalenie, no właśnie jednego klocka brakuje wszystkim, żeby pokonać Patrycję.
Łapie ich, łapie, ale jednej klocka brakuje.
A ja nie widzę tych klocków, gdzie oni je mają.
I teraz jak ludzie znajdą jeden klocek, to wtedy Patrycja przegra. A jak nie znajdą, to Patrycja wygra. Ciekawe, kto wygra. Uwaga, uwaga. Zostało 30 sekund. Czy Patrycja wygra? Ona musi rozwalić wszystkich ludzi.
No nie mogę mnie.
Dawaj, dawaj, rzucaj, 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 Patrycja.
O, <laughs> chodź tutaj, ty mały.
Patrycja idzie, rzuca, nawala wszystkich.
Chodź tutaj.
Dobra, my tutaj jesteśmy, patrzcie.
<laughs>
Tam oni sobie skaczą, szukają jednego klocka, ale nie mogą znaleźć. Mają na to 17 sekund. Jak nie znajdą klocka, to Patrycja wygra.
17, 16, to jest, zaraz przegrają.
17, 13, jak Patrycja, jak oni nie znajdą właśnie klocka, czyli nasi ludzie mali, to wtedy przegrali, w sensie my przegramy, a Patrycja wygra. Uwaga, 4, 3, 2, 1 i Patrycja wygrywa!
Jest!
Patrycja wygrywa, mali przegrali, dlatego że nie znaleźliśmy wszystkich rzeczy. A wy, widzowie, możecie znaleźć moje koszulki i bluzy na moim sklepie smilex.pl, wejdźcie zobaczyć. I widzimy się jutro, też wpadajcie do Patrycji, Patrycja nagrywa Robloxa, Sebek i też Minecrafta.